Dagmara Kaźmierska nagle przekazała pilną wiadomość o swoim synu. Przepiękny prezent. Dagmara Kaźmierska ostatnio przeżywa wyjątkowo trudny okres. W ciężkich chwilach uczestniczka ostatniej edycji programu Taniec z Gwiazdami liczyć może na swojego syna, Konana Kaźmierskiego. Właśnie o nim królowa życia prosto spod wieży Eiffla w Paryżu nagle przekazała pilną wiadomość. I to w Dzień Matki. Przepiękny prezent, komentuje Dagmara Kaźmierska. Posypały się gratulacje. Dagmara Kaźmierska po aferze zdaje się coraz śmielej próbować powrócić do celebryckiego świata, którego jeszcze do niedawna była ważną częścią. Jej mocno nadszarpnięty wizerunek poprawić może jej syn, Konan Kaźmierski, który zawsze za matką stoi murem. Jeszcze przed pojawieniem się głośnego artykułu o kryminalnej przeszłości Dagmary Kaźmierskiej, Konan jak lew bronił mamy po ataku Iwony Pawlowicz w programie Taniec z Gwiazdami. Jest przy niej także po tym, gdy królowa życia znalazła się w wizerunkowych tarapatach. Właśnie okazało się, że w Dzień Matki syn zabrał Dagmarę Kaźmierską do Paryża. Jednak nie to było najlepszym prezentem dla byłej, a być może także przyszłej, gwiazdy Polsatu i TVN. Królowa życia wprost pęka z dumy. Syn Dagmary Kaźmierskiej zrobił matce przepiękny prezent. Konan dostał na egzaminie 4,5. Mało kto wie, że Konan Kaźmierski studiuje medycynę. Mnie bardzo interesuje chirurgia plastyczna. Fajnie mi się to robiło, jak miałem z tym do czynienia na praktykach w tamtym roku, jakieś tam pochwałki zebrałem w szpitalu, wyznał kiedyś w rozmowie. Teraz pochwałkę synowi dała Dagmara Kaźmierska w specjalnym nagraniu opublikowanym na Instagramie z okazji Dnia Matki. Zaczęło się od prężenia bicepsa przez Konana, co jego mama skwitowała dosadnie. Durne to durne, kraczały wrony, wypaliła z przymrużeniem oka. Ale mój syn nie taki durny. Dostałam dzisiaj przepiękny prezent, właśnie mój syn odczytał mi wyniki z pierwszego egzaminu, czwarty rok medycyny, pierwszy egzamin, który miał. 4,5, dodała Dagmara Kaźmierska, nie kryjąc satysfakcji. No i co, no i co, zatkało kakao, podsumowała dumna mama, a pod jej postem momentalnie posypały się gratulacje. W naszej galerii prezentujemy zdjęcia Dagmary Kaźmierskiej z synem Konanem.